Siemano, dojechałem właśnie do Neapolu. Neapol. Z czym mi się to miasto kojarzy? Oczywiście nad miastem góruje wulkan Wezuwiusz. Niedaleko jest właśnie też te ruiny Pompei, które pewnie kojarzycie. Neapol to też jedzenie. A jak jedzenie, to pizza neapolitańska, desery różne. No i oprócz tego piłka nożna Napoli, gwiazda światowego formatu, ręka Boga Diego Armando Maradona, który też tutaj jest czczony. Hostel znalazłem za około 300 zł na 3 noce. Plus jest też taki, że ten hostel jest w samym centrum, więc teraz od autobusu do hostelu jest 15 minut na piechotę. Słoneczko, cieplutko. Cały czas korzystam z tego, że jestem na południu. Dobra, jestem już w środku. Rozpakuję się i lecę na miasto. Przede wszystkim chciałem spróbować pizzy. Jestem trochę głodny, więc lecę od razu na pizzę, nie? Tu już widać pierwsze znaki Maradony. Tutaj normalnie mózg nie ma chwili odpoczynku, ciągle coś. Dzisiaj tak trochę bez planu, jest godzina 4. Widziałem, że jest o 8 chyba jakiś trening tutaj nogi i planuję się na to wybrać po prostu. A teraz idę w stronę pizzerii. Podobno taka najlepsza, najbardziej znana. Chcę spróbować. Julia Roberts tu jadła w tej pizzerii.
This is pizza margherita in Napoli. It is your moral imperative to eat and enjoy that pizza.
Trzeba sprawdzić. Dość pofarciło, bo kolejka jest mała. Ogólnie działa to tak, że trzeba wziąć sobie numerek. Ciao, person. Second room, please. Thank you. Bez kolejki się udało. Pofarciło się wejść bez kolejki. Spotkałem w ogóle Polaków, którzy podróżują busem tutaj przez Włochy. Dołączyłem do nich, no i co? I zaraz będziemy próbować pizzę, bo zamówiliśmy. W ogóle z ciekawostek to w tej knajpie można zamówić tylko 2 rodzaje pizzy. W zasadzie teraz to powiększyli do 4. 4 rodzaje pizzy. Nie ma tak jak u nas, kurwa, karta na 20 pozycji i wybieraj co chcesz, tylko jest margarita, marinara i tam jeszcze jakieś dwie. Wziąłem sobie dwie pizze na spróbowanie i piwko. Także zaraz będziemy szamać. Lokal wygląda dobrze, a co ciekawe, pizza kosztuje tylko 6 euro, co uważam jest uczciwą ceną, bo na przykład w Rzymie to czasami te pizze potrafiły kosztować 12 euro, co jest z grubą przesadą.
Pierwsza pizka już wleciała.
One eternity later.
No chyba to był błąd zamawiać dwie pizze, bo mimo że smaczne, to miejsca nie ma na to. Myślę, że te polskie pizzerie wcale nie odstają, więc jakby jeżeli liczycie na nie wiadomo jaki smak tutaj w Neapolu, to nie wiem, według mnie smakuje podobnie, ale też nie jestem jakimś smakoszem. Słuchajcie, hit, jeszcze takiego nie widziałem. Umywalka jest na pedał. Ogólnie szukałem tu jakiegoś czujnika czy czegoś, a uważam, że świetny patent. Znany mural Banksy'ego. Jesteśmy w takiej galerii, która tutaj jest chyba wzorowana na tej, która jest w Mediolanie. No, robi wrażenie. No nie wiem, ile to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery piętra w górę, plus taka oranżeria. Wygląda to zajebiście. Jak to mówią, mają...
Mają rozmach, skurwysyny.
Słuchajcie, ale jaja. <clears throat> Poznałem całkiem przypadkiem dwóch chłopaków z Polski. Obydwaj, okazuje się, reprezentują nasz kraj w rzucie oszczepem. Jeden z nich jest chyba najlepszym aktualnie polskim zawodnikiem tego sportu. Dzierży rekord Polski. No i reprezentuje nasz kraj nawet na Igrzyskach Olimpijskich. Jutro się umówiliśmy, że jedziemy na Wezuwiusz. Ja teraz zmierzam na trening. Znalazłem jakiś klub. Generalnie cały Neapol jest taki obskurny dość, ale to miejsce, gdzie jest ten klub, jeszcze po nocy w dodatku, to już w ogóle <laughs> jest syf straszny. Śmietniki, porozpierdalane wszystko. Bezdomni tu śpią. Śmierdzi gównem. Tak, dotarłem na trening. Jeszcze się kończy grupa tutaj początkująca. Czekamy na grupę zaawansowaną. Spotkałem rodaka Polaka.
Polska górą.
Do you train more gi or no gi?
I'm a gi guy. I prefer gi, but I train both.
Gi guy. Is it your academy here or is
No, yeah. I am one of the coaches, but the big coach right now is in China.
China?
Yeah, he's working in China.
We fight in Europeans?
Yeah.
Where? Europeans, yeah.
They are Polish, another level. I think right now in the Europe, the best jiu-jitsu is Polish jiu-jitsu.
Ah,
For me.
probably.
Probably in Europe, yes.
Paweł Jaworski.
Paweł Jaworski, Ciesiński, and Waczyński.
Yeah, my coach.
Obviously, Waczyński, not gi.
Yeah.
Waczyński for me is better in the world with gi.
Technically, for me, it's better in the world with gi.
Pojawiliśmy się na stoisku Grand Game'a, a z kodem Błachut 10, 10? Chyba Błachut 10. To jest zniżka 10%, tylko nie wiem, czy tutaj też na to.
No to nie.
Nie ma? Kurde. No i tyle. I lecimy dalej. Nagrałem dla was rundkę z drugim Polakiem na macie, czyli z Adamem. Adam ma brązowy pas, ale też nie ukrywajmy, jest troszkę lżejszy ode mnie. Myślę, że jakieś 15 kilo lżejszy. Na starcie zrobiłem mu takiego tripod sweepa, który prawie wyszedł idealnie. Polega to na tym, że z odwrotnej do lariwy swoją lewą nogę postawiłem na jego biodrze, podciąłem jego drugą nogę, jednocześnie go odpychając nogą z biodra. Tutaj w żółwiu zaczął swoimi kolanami otwierać tą przestrzeń między moim kolanem a łokciem i wszedł swoim prawym kolanem głęboko. Ostatnio wymyśliłem sobie taką obronę na tego żółwia z takim głębokim kolanem, że staram się swoimi rękami ciągnąć za nogę przeciwnika w taki sposób, żeby odkręcać jego biodra, samemu złapać go za kolec biodrowy. Nie udało się odkręcić Adama, ale udało się wyłapać jego nogę i zaatakować. Natomiast on tutaj wykonał fajną sekwencję. Doszedł do crab ride'a, z tego crab ride'a przeszedł do leg draga i po chwili zaczął atakować moje plecy. Na szczęście udało mi się z tego wykręcić. Nie wpadłem też w trójkąt, bo w momencie, kiedy gdzieś wyczułem, że atakować będzie chciał trójkątem, to wyciągnąłem obie ręce. Zostałem z góry i zacząłem przechodzić sobie gardę. Wszedłem sobie takim nikatem, ale Adam tutaj pracował takim lassem płytkim i żeby to lasso płytkie przejść, wykorzystałem przejście od Declana Moody'ego z Trialsów ADCC, które dokładniej omawia Paweł Jaworski na vlogu Akademii Gorilla, dlatego odsyłam Was do tego filmu. Nie udało mi się zrobić tego przejścia idealnie i Adam odkręcił się do żółwia. Byłem we front headlocku, ale z żółwia mam taką swoją ulubioną akcję. Przechodzę bezpośrednio z żółwia do krucyfiksa, więc złapałem jego prawą rękę i przekręciłem się właśnie do krucyfiksa. Szczegóły tej akcji znajdziecie na rolce na moim Instagramie. Także zachęcam Was do obserwacji i do wejścia po prostu też na profil i zobaczenia sobie tej techniki. W tym krucyfiksie kontrolowałem jedną rękę Adama kimurą, rękami, a drugą starałem się przykontrolować nogami, ale tutaj Adam bardzo fajnie uciekał tą ręką i nie było łatwo go skontrolować. Uciekł mi z tej pozycji, ale to wciąż ja byłem z góry i gdzieś tam Adam próbował zrobić wrestle-upa. Złapał mi takiego double lega. Mi udało się wychwycić jego głowę i troszkę wysprowlować, co pozwoliło mi znowu przejść do żółwia i znów wykorzystać tą akcję, czyli jak widać działa. Natomiast uczciwie rzecz mówiąc, muszę sobie popracować jeszcze nad kontrolą ręki nogami, bo Adam bardzo fajnie z tego uciekał. Na koniec rundy świetna akcja w wykonaniu Adama.
Najpierw wszedł tutaj do siodła, zaczął zmieniać kąt w taki sposób, że zaczynała się robić presja na kolano, więc ja wykręciłem się z tego. No i Adam zaczął z tego wstawać, ja też zacząłem wstawać, chciałem uzyskać pozycję z góry. No i wylądowaliśmy w takiej przepychance. Adam wykorzystał świetnie moment i próbował wejść do latającego trójkąta. Ta technika nie do końca wyszła, bo nie zdołał przełożyć prawej nogi. Natomiast wciąż kontrolował moją prawą rękę i przybijał mój bark do ziemi, co spowodowało, że musiałem tak przez niego przeskoczyć taką gwiazdą, żeby zmniejszyć presję. Natomiast Adam złapał szybko moją lewą rękę w kimurę. Ja zacząłem zmieniać kąt, tak jakby chciałem swoją lewą nogę postawić za jego głową i obkręcić się w taki sposób, że to ja zaczynałem atakować balaszką. Udało mi się skontrolować jego dłoń i wyciągnąć balachę na łokieć. Yo, yo, siemanko, ja już po treningu. Mega fajna akademia, bardzo mocny poziom. Większość osób to była przynajmniej na poziomie purpurowego pasa i powiem wam szczerze, że no było ciężko cokolwiek zrobić, ale bardzo jestem zadowolony. Okazało się, że ten trening wieczorny, tak zwana grupa zawodnicza, tam czy tam zaawansowana, to są praktycznie sparingi. Rano jadę na Wezuwiusz. <clears throat> Śniadanko jest tutaj w cenie. Pora na śniadanie, drugie śniadanie, bo tam w hotelu takie było. Można sobie było tym pojeść, ale ze smakiem to nie miało za wiele wspólnego. Idziemy do takiej piekarni na taką właśnie przekąskę ichniejszą tutaj. Jest to takie ciasto filo, w środku z ricottą, na słodko generalnie. Nazywa się to sfogliata? Sfogliatella. Sfogliatella. A tam z tyłu, nie wiem, czy to widać dobrze, ale jest Wezuwiusz. No i tam się dzisiaj wybieram generalnie z tymi ziomeczkami z Polski, moimi nowymi kolegami. Doszedłem na miejsce. Tu właśnie się znajdują te przekąski jakieś. Ogólnie czuję się tu niekomfortowo, bo jest tu dość bogato kulturowo, że tak powiem. Ale dobra, spróbujmy tego. Kupione na wynos. No jest to taka piekarnia, to nie jest kawiarnia, w której sobie można usiąść, ale gdzieś tam wyczytałem, że to polecają bardzo tą piekarnię. Jestem ciekaw, jak to smakuje. Za mną wszędzie, kurwa, jakieś stragany z jakimś chłamem chińskim. Podróby wszędzie są tutaj w tym Neapolu. Mnóstwo Afrykańczyków różnych. Albo nie wiem, skąd oni są.
No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
No, tak to wygląda. Nie czuję się tu za dobrze, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o towarzystwo. Słuchajcie, nie jestem jakimś wielkim fanem tego ciasta filo. To dają to do tej dubajskiej czekolady. No ale kurczę, spróbujmy. Będzie to na pewno jakieś chrupiące. Bardzo fajne. Przebija się taka skórka pomarańczy przez to wszystko. Bardzo fajnie podkreśla smak tego. No oczywiście, no to ciasto filo jest dla mnie takie trochę za suche, nie? Jest chrupiące, ale jest też takie suche. Ale wynagradza to taka ricotta, która jest w środku. Jest jej bardzo dużo. No i pewnie w połączeniu z tym suchym ciastem, zaraz przy drugim gryzie, to już będzie takie dużo bardziej przyjemne. Złapałem się z moimi nowymi kolegami i jedziemy na Wezuwiusza ich autobusem. Dojeżdżamy pomału pod wulkan, uszy zatyka. Ostatnia erupcja 1944 rok. Miejmy nadzieję, że dzisiaj nie będzie po raz kolejny erupcji. Tu już parking, trzeba go opłacić chyba, wychodzi na to. Samochodem można dojechać tylko do pewnego momentu. Później są takie busiki dodatkowo płatne, ale stwierdziliśmy, że chcemy się trochę przejść, więc podchodzimy. Jakieś pewnie 20-30 minut podejścia jest na wulkan. Ojej jebie, ale poszło. <laughs> Dobra, tu jest taka mapa Wezuwiusza. Jesteśmy w tym miejscu. Tu się zaczyna nasz szlak, tu będą piękne widoki, zaraz zobaczymy. No i zobaczcie, tu jest krater. Szczyt Wezuwiusza jest gdzieś tutaj, 2281, a my będziemy wychodzić na wysokość 1170 i pod spodem jest krater. Słuchajcie, różne pamiątki z tej skały wulkanicznej. Ja sobie też wziąłem kawałek do domu. A tu zobaczcie. No i doszliśmy do krateru. A z tej strony piękny widok na cały Neapol. To życie piękne jednak jest.
Pożegnałem się właśnie z moimi kolegami. Oni już nie wracali do Neapolu, pojechali dalej do miasta Sorrento. Rzucili mnie tutaj niedaleko stacji kolejowej. <clears throat> Dzisiaj od rana zjadłem tylko to ciastko i w sumie niewiele co wypiłem. Aperolka tylko na wulkanie. Więc już się nie mogę doczekać tej pizzy. Słuchajcie, nadarzyła się okazja, żeby pokazać wam coś jeszcze ciekawego. Tu chyba akurat nie można tego zjeść, tylko kupić, ale jeden z przysmaków tutaj neapolitańskich to są flaki. Flaki, które tu możecie zobaczyć, się moczą. Podaje się z tego co kojarzę nawet z makaronem i tam z jakąś cytrynką. Tu Neapol kusi różnego rodzaju street foodem, ale ja mam tutaj taką pizzerię gdzieś tam z polecenia z jakiegoś bloga. To jest jakaś pizzeria typa, który brał udział w MasterChefie, Gino Sombrillo. I zobaczcie, nawet ma jakąś gwiazdkę Michelin. Pizza Margarita 7, Diavola 8,50. Uczciwe ceny. Ogólnie mam jakiegoś chyba mega farta, bo do każdego miejsca, gdzie nie pójdę, jest opisane w tych przewodnikach, że odczekać trzeba 20-30 minut, godzinę. A to jest chyba jakiś off-season teraz, listopad. Jest bardzo fajnie, przyjemnie, ciepło, ale w ogóle nie ma jakby kolejek do tych lokali. No i ta knajpa tutaj ma 30 tysięcy opinii. Średnia 4,5, więc no uważam, że przy tej ilości to jest zajebiście. Już widzę, że tutaj w przeciwieństwie do tej poprzedniej knajpy, tamta była taka trochę bardziej street foodowa, można powiedzieć. Tutaj jest jeszcze na przykład doliczone coperto, czyli coś, co we Włoszech to jest taki jakby nakrycie stołu, coś jakby tip. Szczerze mówiąc, na pierwszy rzut oka ser wygląda dużo lepiej niż na tamtej margaricie. No wygląda spoko. Zjadłem, wyczyściłem cały talerz. Ogólnie nie mogę powiedzieć, że była niedobra, bo zjadłem całą. Była bardzo dobra. Wydaje mi się, że mimo wszystko ta wczorajsza pizza mi bardziej smakowała. Siemanko, siemanko. Ostatni dzień w Neapolu. Jutro już lecę do Gdańska. No dzisiaj miałem inny plan trochę, ale wychodzi na to, że lepiej sobie nie planować, bo wtedy wszystko wychodzi. A kiedy sobie coś zaplanujesz, to zawsze się coś spierdoli. Miałem iść na taką wycieczkę tutaj zorganizowaną, żeby mi ktoś coś poopowiadał o mieście. No ale tam się rozchorował ten gość czy coś. W każdym razie to odpada.
Słuchajcie, jak Włochy, to też lody, gelato. <clears throat> Więc znalazłem tutaj w okolicy chyba jedna z najlepszych lodziarni w Neapolu. I idę sobie wziąć gałkę albo dwie. Na pewno wezmę sobie pistację. Wezmę sobie taką średnią chyba gałeczkę. Mamy już loda. Cytrynka, pistacja. Mega spoko. Bardzo dobra. <clears throat> Tutaj uliczki są takie już węższe. Czuć aż tą benzynę z tych skuterów, co nie? Kapliczki. Dobra, lecimy stąd. Idę teraz na widoczki. No i co? A potem myślę na tą plażę skoczyć, bo już mam dość tego miasta. Jest tu znak panorama. Nie zachęcająco to wygląda. Jakieś menele tu śpią. No jak to wygląda? Kurwa, strach tu się bać nawet. Dramat. Śmierdzi. Już można się do tego przyzwyczaić, że śmierdzi. O, ale widoczki są całkiem, całkiem. Kondycja do poprawy. Na Mistrzostwa Europy jechałem z taką kondycją. Ale zobaczcie, jakie już tutaj się widoczki rozciągają, co nie? Wezuwiusz, gdzie wczoraj byliśmy. Tutaj jakieś zamki, tu jest ta hala taka piękna, w której tam coś tam byliśmy też pierwszego dnia w nocy. No i morze. Tam dzisiaj się będę kąpał. Kolejne schody. Ale to już jesteśmy, zbliżamy się na szczyt. Kurwa, ale się zmęczyłem. Ale dochodzę już ostatnich 20 stopni. Słychać muzyczkę. Jest ślicznie. Kotek ma swoje okno na świat. Musiałem przetestować, czy mi się na pewno nie pomyliło i czy mi te lody smakują na pewno. No i faktycznie smakują mi w chuj. Idę się trochę pogrzać, poleżeć, odpocząć. Ale myślę, że ubiorę też kąpielówki i spróbuję, jaka jest temperatura wody.
Woda jest dojebana, nie? Naprawdę, nie spodziewałem się, że będzie tak ciepło. Z fajnych rzeczy jest to, że na tej plaży jest jeszcze prysznic. Kurwa, zajebiście. To jest życie. A wy co w tej Polsce? Pewnie śnieg już teraz jest, co? <clears throat> Są dwa problemy. Jeden, nie mam żadnych okularów i będę miał zmarszczki. Kurze stopki będę miał pod oczami. A drugi problem jest taki, że nie mam kremu do opalania. To są dzisiaj moje dwa jedyne problemy. I życzę wam, żebyście też mieli takie problemy w życiu. Dobra, idę się pakować i wracam do Polski.